Wczoraj natrafiłem na informację prasową, jakoby w Toruniu PKP Intercity przetrzymuje w Toruniu na stacji Toruń Kluczyki, którą tutaj widać. PKP Intercity kupiło jakiś czas temu 5 lokomotyw. Każda za blisko milion złotych, czyli około 5 milionów złotych. Tak naprawdę nigdy te lokomotywy nie były przez nich wykorzystywane. Przez PK Intercity wykorzystywane. Pokazuje to w ogóle ogrom niekompetencji, moim zdaniem, niekompetencji i marnotrawienia naszych publicznych pieniędzy. Zakupiono od innej spółki kolejowej 5 lokomotyw na blisko 5 milionów złotych. W zasadzie one nigdy nie były użytkowane, a teraz od wielu lat stoją i niszczeją tutaj na stacji Toruń Kluczyki. Oczywiście dotarłem też do informacji, z jakich powodów ten zakup był dokonany, jakieś tam uzasadnienie tego zakupu. Obecni, ówcześni wtedy osoby decyzyjne jakieś to uzasadnienie to miało. Aczkolwiek no, te lokomotywy nadal stoją nieużywane i niszczeją. 5 milionów złotych stoi na torach. Ktoś chce? Tak to jest. Gdyby to była firma prywatna, już dawno cały majątek zostałby zlicytowany i wszystko sprzedane. A tak to ta odpowiedzialność w takich spółkach państwowych albo z udziałem państwowym jednak się rozmywa.
PKP Intercity je właśnie zakupiła. Każde za prawie 1 000 000 złotych. Stoją i niszczeją. Pieniądze wyrzucone w błoto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ich tu stoi. PKP Intercity. I stoją. Zakład Taborów w Lublinie. Nie wiem, czy ta, ale tamte na pewno.